Widzowie, dziś, wczoraj jak grałem sobie rundkę z moim kolegą, natrafiłem na bardzo dziwne, na bardzo dziwny nick. Zobaczcie jego profil. jedenaście tysięcy pucharków, zwycięstwo trzy na trzy dwieście dwadzieścia siedem, zwycięstwa jednoosobowe dwadzieścia dwa, zwycięstwa dwuosobowe czternaście. A czternaście postaci, patrzcie, co tu się dzieje. To niemożliwe, żeby on miał jedenaście tysięcy pucharków i czternaście postaci. To jest niemożliwe. A więc mamy pierwszego cheatera. A więc uważajcie, jak będzie takie coś. Uważajcie. Dziękuję.